Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Słowo odnośnie komentarzy. Tak, wiemy, że Fundusz Odbudowy to żaden tam fundusz, to po prostu przemielenie kolejny raz pieniędzy, które sami musimy tam wpłacić albo w przyszłości spłacić, czyli jest to fundusz ufundowany przez przyszłe pokolenia, natomiast najbardziej mi się w tym nie podoba to, że on będzie jakby solidarnie musiał być spłacony. Podejrzewam, że założenie było takie, że te zmiany, które teraz są forsowane, one przejdą, że i tak, i tak to wszystko będzie solidarnie spłacane, jak to się mówi. Dlatego byłem generalnie przeciwny temu, żeby go w ogóle brać, dotykać tych pieniędzy, no ale niestety teraz już chyba będziemy musieli wziąć i być odpowiedzialni. Zobaczymy, na co te pieniądze pójdą. Niektórzy mówią, że mamy duży deficyt i powiem tak, ja się nie dziwię, bo PiS rzutem na taśmę z pewnością chce przepchnąć jak najwięcej rzeczy, aby one stały się ciałem, a nie tylko czymś, co można jeszcze szybko i bezboleśnie odwrócić, typu właśnie może CPK z tymi inwestorami, wykupem gruntów i z ufundowaniem tam jakichś rzeczy, z dozbrajaniem polskiej armii, czy z elektrownią jądrową. Także ten deficyt na pewno będzie większy niż zazwyczaj właśnie z powodu tej, jakby powiedzieć, ucieczki do przodu. I nie mówię, czy to dobrze, czy źle. Mówię po prostu, że to ma miejsce. Zalegam wam też z pełnym cytatem z książki Lema na temat Tokarczuk, gdyż uważam, że jest on wart odczytania w całości, a nie tylko tej zajawki, która była wrzucona jako mem. I tak ciągle zapominałem, w końcu dzisiaj przyniosłem ze sobą taką rzecz Lem, które polecam swoją drogą. Co tu możemy znaleźć? Cytując Lema. Czytałem niedawno książkę Tokarczuk o lalce. To jest nie tylko mowa trawa, ale również dowód na to, że autorka studiowała psychologię w ubiegłych wiekach. Lalka to piękna książka o miłości, która z hymnem o perle ma tyle wspólnego, że Izabela Łęcka mogła nosić sznur pereł. Innych związków nie widzę. Książka ta zirytowała mnie tak, że więcej niż połowy nie uczytałem. Nie wykluczam, że na ostatnich stronach mogło się w niej znaleźć jakieś mądrości, ale wątpię, bo to jest dobre dla dziesięcioletnich dzieci, ale nie dla mnie. Tokarczuk do tego stopnia obraziła mój rozum, że chciałem napisać polemikę, ale uznałem, że gra jest niewarta świeczki, bo musiałbym jej książkę doczytać do końca. Koniec cytatu. No właśnie, w tych czasach, kiedy Lem o tym mówił, nie było jeszcze PiSu, więc nie mógł być pisowcem do diaska. Wydaje się, że gość miał głowę na karku i trudno się nie zgodzić z jego oceną, nawet pobieżnie zapoznając się z literaturą tuzów literatury właśnie takich jak Gretkowska czy Tokarczuk. Zresztą, tak jak sam tam chwilę dalej zauważa, że testem dla literatury jest to, jak ona się jaki ma odbiór po 30 latach. Także w mojej estetyce będę wzorował się, czy raczej poszukiwał inspiracji tam, gdzie szukałby ich właśnie Lem, a nie, ja nie wiem, recenzenci czy Komitet Noblowski. Bo to, co oni tam robią od jakiegoś czasu, to no, trudno się to czyta po prostu. Jeszcze jakąś ostoją była nagroda Bookera, ale w tej chwili też nie wiem. Naprawdę boję się sięgać po jakieś tam te nowe rzeczy, bo zeszło to w pewną stronę, w którą nigdy nie powinno schodzić. A przechodząc do slajdów, gwałtownie wzrosło ryzyko utraty płynności przez banki. Możecie posłuchać podcastu George'a Gamona, ale wystarczy popatrzeć, jak ostatnio zachowują się akcje tych banków i chyba są te regionalne małe banki, w tej chwili ich tam średnia wycena jest taka mniej więcej jak wtedy, kiedy upadały na wiosnę SVB i inne podmioty. No i skończył się grace period i Country Garden, niegdyś największy chiński deweloper, został uznany za niewypłacalnego na denominowanych w dolarze obligacjach. Po raz pierwszy. Także mimo pompowania setek miliardów dolarów w system, on i tak ma poważne problemy z utrzymaniem się na powierzchni. A tutaj wyniki jakichś badań publikuje Rzeczpospolita, można zajrzeć. Okazuje się, że podobno szczepionki na to coś i grypę zwiększają ryzyko udaru u seniorów. Kto by pomyślał? Bloomberg zauważa, że Niemcy mogą prześcignąć Japonię i być już wtedy trzecią największą gospodarką na świecie w 2023 roku. Tak przynajmniej wynika z projekcji Międzynarodowego Funduszu Walutowego. No niemniej właśnie. To jest tylko kwestią, ile tam jeszcze można chłopaki wydrukować. Japończycy dotarli do spodu. Jak widać, ich gospodarka się nie rozwija od dekad właściwie. Jest w stagnacji, obarczona po prostu gigantycznym nawisem długu publicznego. Ale wszystkie zachodnie gospodarki też zmierzają w tym kierunku i nastąpi po prostu takie światowe plateau, które będzie mogło być zwiększane tylko właśnie zwiększonymi wydatkami rządowymi, czyli zwiększaniem zadłużenia, bo wpływy z podatków będą musiały siłą rzeczy spadać, jeśli całe osłabienie gospodarki w końcu przełoży się na spadek wpływów podatkowych, a to już ma miejsce w tej chwili. Stąd można łatwo wysnuć nie teorię, tylko praktykę o tym, że jesteśmy w recesji, ale niektórzy wolą nadal zamykać oczy i uszy na to, co wokół. No i właśnie, słyszymy o problemach Siemensa, o tym, że ta morska energetyka wiatrowa kompletnie się nie sprawdziła, w związku z czym Trzeba będzie pewnie wprowadzać nowe nakazy. Po pierwsze, żeby ratować tą religię globalnego ocieplenia, po drugie, żeby ratować niemiecką gospodarkę, czemu zresztą służy federalizacja Europy. Natomiast podoba mi się ten komentarz. Jeśli coś nie działa, opodatkuj. Jeśli nadal nie działa, ureguluj. Jeśli nie przestało nie działać, dotuj. Handbook kapitana państwo. Działa za każdym razem. No i właśnie, my to sobie gadu gadu, a tymczasem pod granicą z Izraelem jedna z armii egipskich przeszła przegląd. Zachęcam do obejrzenia filmiku. I nie są to jakieś stare irackie, poradzieckie, tam, nie wiem, T-64, T-80, nie wiem, co tam jeździ w tej chwili, tylko to są Abramsy i jest ich tak po horyzont, a to tylko jedna z egipskich armii. A dzisiaj dwie rakiety spadły na teren kurortów egipskich. No cóż, Turcja też tam coś pobrzękuje. Zobaczymy, jak to z tą operacją lądową Izraela będzie. Natomiast raczej szukałbym bezpiecznych aktywów, bo <laughs> no właśnie, hegemon patrzy w inną stronę i dzieją się rzeczy zadziwiające. A że jest w szpagacie, no to mamy znowuż Benz. Stany Zjednoczone ostrzegają, że będą bronić Filipin przed Chinami. No to już trzecia noga hegemona idzie jeszcze w inną stronę. Za chwilę to wszystko naprawdę się rozjedzie, a jak ktoś tylko pierwszy gdzieś zacznie, chociaż w sumie na Ukrainie się już coś dzieje, no ale to tu jeszcze się dało to kontrolować, ale każdy następny konflikt będzie już poza kontrolą. Nie wiem, czy dwie grupy lotniskowców na Morzu Śródziemnym są w stanie zapobiec rzeczom naprawdę, naprawdę nieciekawym. Tymczasem to, co mówiliśmy o dobrych kierunkach inwestowania w przyszłość, daleką przyszłość, no, wydaje się sprawdzać. Złoto jeszcze w tej chwili mniej, natomiast ziemia rolna okazuje się, że w ciągu roku zdrożała o 27%. Grunty sprzedawane z zasobów Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, przynajmniej taki wzrost zaliczyły, no ale to odnosi się też jakoś do rynku. No i właśnie to jest jak ze wszystkimi takimi długoterminowymi inwestycjami. Stopa zwrotu całkiem niezła, ale to nie zawsze tak jest, tak? Bo w 2010 sprzedawano po 15 200, w 2017 po 31. W tej chwili już po 52. Niemniej od 2017 przez 3 kolejne lata spadała ta cena. Także jeśli myślicie o długoterminowym inwestycji, no to tu właśnie macie ten przykład. Ziemia rolna, złoto, to te rzeczy będą się zachowywać w czasie dokładnie tak. Tych rzeczy specjalnie nigdy więcej nie będzie. Znaczy ziemi to nigdy nie będzie, będzie mniej. Co najwyżej. No chyba że sztuczną wyspę gdzieś, jakiś wulkan uformuje i za 500 lat będzie można tam się osiedlić. Natomiast co do złota, no tak, no wydobywają go więcej, ale ludzi do tej pory przerastało praktycznie tak szybko jak tego kruszcu. Poza tym weźcie całą ilość, jaka jest tego kruszcu, podzielcie na liczbę ludzi na świecie i zobaczcie, ile wychodzi per capita i zobaczcie, jak możecie się zakwalifikować do bycia w 1% ludzi, którzy mają najwięcej złota na świecie. To są naprawdę śmieszne rzeczy, jeśli chodzi o ilości, a jako polisa ubezpieczeniowa bezcenne. Tymczasem jen fika coraz bardziej na północ czy na południe, w zależności od tego, czy to jest USD JPY czy JPY USD, czyli 150 dolarów trzeba, 150 jenów trzeba za dolara zapłacić. No a zobaczcie, jak to wygląda, jeśli chodzi o cenę złota wyrażoną w jenach. W tą stronę zmierzają gospodarki Zachodu, tak? Widać było przez długi czas, udało się utrzymać plateau w cenach i tak dalej, ale to się wymknęło spod kontroli. Siła waluty też nadszarpnięta. Oczywiście sprzyja to eksportowi, no ale jeszcze trzeba coś kupować. No stąd dotacje do cen paliw, bo by już nie dali rady przy tym kursie jena. Ale zobaczcie, w dłuższym terminie trudno znaleźć odcinek, w którym złoto by traciło, bo na tym to polega. Jeśli ktoś wam mówi, o, bo dzisiaj jest tam trochę drożej, nie warto kupować, ja podkreślam, to się kupuje nie po to, żeby jutro sprzedać, zarobić, albo jutro martwić się, że straciliśmy tam ileś dolarów. To jest jak polisa ubezpieczeniowa od spalenia się domu. Nigdy nie wiesz, kiedy stanie się coś naprawdę złego. Czyli na przykład te Abramsy przejadą, przekroczą granicę egipsko-izraelską. A odnośnie tego, jacy my jesteśmy źli i niedobrzy, no to tu jest raport niejakiej Fundamental Rights Agency. I okazuje się, że najmniej dyskryminacji w Europie związanej z rasą jest w Polsce. A gdzie jest najwięcej? W Niemczech. Ale jak poczytacie Gazetę Wyborczą, to my się mamy tolerancji od Niemców uczyć. Tyle w temacie. Także możecie chodzić dumni z podniesioną głową, być dumni z kraju, w którym mieszkacie i który reprezentujecie, bo jesteśmy najbardziej tolerancyjnym krajem w Europie, co kolejne i kolejne agencje czy sondaże będą pokazywać. Tu ciekawostka odnośnie właśnie budowy terminala kontenerowego w Świnoujściu, gdzie, jak napisano, demokraci uważają, że to gigantomania. No to pierwszy przypadek w historii, że dwa 400-metrowe kontenerowce Maerska stoją na redzie i oczekują na wejście do portu. Czyli Gdańsk dociera do granic swojej możliwości. Naturalnym byłoby rozbudowywać infrastrukturę tam, gdzie jest to możliwe i luzować istniejące porty, zwiększając przeładunki, bo możemy dużo więcej. O wiele taniej wychodzi do nas coś przyczłapać statkiem niż z Hamburga walić pociągiem czy tirem przecież, tak, do tej części Europy. A mamy szansę stać się hubem dla tej części, nie tylko, no, można powiedzieć, świata, takim oknem na świat. Mamy i gazoport, i możemy mieć kontenerowe, te porty kontenerowe i lotnisko, z którego będzie można lecieć na cały świat, i tanią energię z elektrowni jądrowych, i silną armię, jakby co. Oby nikomu nie przyszło do głowy zaprzepaścić tego potencjału, w który wyposażyła nas po prostu geografia. No i tutaj już odnośnie tego jena, że mamy lift off, no i Bank Japonii musi zrobić to, co musi, czyli zrzucać jeszcze więcej obligacji amerykańskich, aby ratować jena. Niemniej chyba nie na wiele to się zda. No jak widzimy, PSYOP wykonany przez pana Ackmana, żeby te stopy, znaczy no, oprocentowanie dziesięciolatek nie poszło od razu na 5,50 po przebiciu 5, to powiedział, że on już zamknął wszystkie swoje shorty. Wszyscy, wow, dobra. No to zjechało do 4,80 i troszeczkę. No niestety, na długo to nie starczyło. Już mamy znowu 4,95. Ile czasu zajmie, że wrócimy do 5 i przy jakim oprocentowaniu teraz będzie kolejna operacja PSYOP przeprowadzona taka, żeby zbijać to i żeby no po prostu nie wywrócić całego stolika. Trudno powiedzieć. No bo mamy do czynienia na pewno z pułapką idealną, o czym pisaliśmy na Twitterze. Mamy z jednej strony wzrost GDP o 4,7 roczny, ale w ujęciu rocznym, ale kwartalnie, tak? No i z drugiej strony, jak zobaczymy we wskaźnikach, i wszystko wskazuje na to, że jest git w gospodarce. No właśnie, tylko tak jak mówimy, to sam rząd sobie kręci bat na własny tyłek, bo Fedowi pokazuje takie, a nie inne dane wygenerowane poprzez potężne potrzeby pożyczkowe i wyrzucanie po prostu pieniędzy. Helikopter money Bernanke'a Bernanke to nawet nie stało obok tego, co się teraz dzieje. Wtedy to były powiedzmy dziesiątki miliardów dolarów, teraz są biliony, biliony. Tak? Rzędy wielkości więcej teraz po prostu idzie w palnik, żeby sytuację utrzymać na powierzchni. No ale Fed nie może posługiwać się narracją, że te dane nie są prawdziwe, w związku z czym oni będą już zmniejszać stopy. Nie, oni muszą grać do tego, jak ta muzyka wskaźników jest im grana, jest, no właśnie. A rząd kręci sobie tym samym, podnosząc sztucznie to GDP, bat na własny tyłek, bo będzie musiał się drożej zadłużać, drożej rolować i jeszcze szybciej i jeszcze więcej wydawać na samą obsługę odsetek i tak dalej, i tak dalej. Także to jest piękna pułapka i ona nie ma z niej wyjścia, tak? Tego tweeta napisała Rzeczpospolita. Rzeczpospolita, tak? Nizinkiewicz, ci fanatycy od Tuska. I oni napisali, KPO będzie odblokowane, bo Ursula von der Leyen musi nagrodzić teraz Donalda Tuska. Tu nawet ludzie z opozycji pisali, Boże, to jakieś straszne rzeczy. No, ja zawsze powtarzam wtedy, śpieszmy się kochać, teorie spiskowe tak szybko odchodzą, okazuje się, że tam w ogóle nie chodziło o żadne tam spełnianie kamieni milowych czy coś. Po prostu chodziło o to, kto ma w Polsce wygrać wybory. Tylko o to chodziło Komisji Europejskiej.
Co zresztą za chwilę już rozwiał wszelkie wątpliwości sam pan Donald Tusk, oświadczając, że nie ma potrzeby dokończania procesu legislacyjnego, by Komisja Europejska odblokowała polskie KPO. Tyle w temacie, mówię, spieszmy się kochać teorie spiskowe, tak szybko odchodzą i podkreślam, rozwaliliśmy Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, spokojnie damy sobie radę. U nas jeszcze ta pamięć nie wygasła. Belgowie, Holendrzy sobie nie dadzą rady, Francuzi ze swoimi czołgami, które mają 5 biegów do tyłu, jeden do przodu, też sobie nie dadzą rady, ale my jak zwykle im w tym pomożemy. No i te wskaźniki, o których mówiliśmy, zobaczcie, to jest cały świat. Core Durable Goods ledwie 0,5% w górę, a Durable Goods 4,7. Jakaż gigantyczna różnica, gdzie spodziewano się wzrostu o 1,7. Ileż tam musi być pompowane pieniądzorów wprost z reverse repo przemielone przez banki, przez rząd i dzięki temu mamy 4,9 kwartał trzeci z 2,1. I zobaczcie jeszcze, jaki jest deflator. Z 1,7 rośnie do 3,5, a mimo to wzrost jest jeszcze większy. No, jedna rzecz, która się nie zmienia, to deficyt handlowy. <laughs> Było 85 miliardów miesiąc temu, jest 85 miliardów teraz. I Initial Jobless Claims, czyli kolejny dowód, że tam kolejny powód i kolejne kajdanki, które są nakładane na ręce Fedu, które nie pozwalają mu luzować polityki monetarnej, a wręcz nakazują ze względu na ten gwałtownie rosnący GDP podnieść stopy w tym roku zgodnie z własnymi jego przewidywaniami. Natomiast jak już zobaczycie, zostawiłem jedno z jedną gwiazdką. Jest Goods Orders Non-Defense XR. Tu jest rachityczny wzrost o 0,6. Jeśli tylko przyjmiemy, że i tak jest skręcony ten deflator 3,5, to tak naprawdę wzrost jest zerowy. Choć tego w sumie się spodziewano, bo dano 0,1, ale to w ogóle jest generalnie spadek, bo w zeszłym miesiącu było jeszcze 1,1. Także tak to z tymi wskaźnikami. Tu się jakby już potykają o własne nogi, wiążą ręce Fedowi. Naprawdę pułapka, z której nie wiem, czy znajdą jakiekolwiek rozsądne wyjście. Dzisiaj Amazon w nocy pokazał wyniki, giełda ruszyła do góry, Amazon 10% chyba tam after hours było. Świetnie, wszystko świetnie, tylko pomyślcie, jakim kosztem to się odbyło. Tak jak tłumaczyłem, jeśli ci zanotowali wzrost, to ileś musiało zanotować spadek, bo ludzie mniej wydają, tak? W związku z czym pomyślcie, ile małych przedsiębiorstw musiało odejść w niebyt, dlatego że po prostu Amazon ma dostęp do tanich kredytów, dzięki którym może robić takie usługi na przykład jak Allegro, czyli nie wiem, kupujesz cokolwiek i rozbija ci to na 10 nieoprocentowanych rat, dzięki czemu nie obciąża to twojej karty kredytowej, tylko jakiś tam układa Amazona wykorzystujesz. Dlatego Amazon jeszcze w tej chwili w miarę dobrze wszędzie. Teraz wszyscy inni już będą zaliczać zwałę, Amazon jeszcze chwilę będzie musiał na swoją kolej poczekać, ale w tym czasie klasa średnia będzie coraz bardziej i coraz bardziej erodowała. Zatem nie wiem, czy jest się z czego cieszyć, jeśli chodzi o te wyniki Amazona, a już na pewno nie jest to powód, aby giełda rosła, bo to oznacza właśnie, że ileś biznesów musiało upaść. To wszystko, co mieliśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Pozostaje życzyć nam spokojnego weekendu. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. W jaki dzień? Trudno powiedzieć, to będzie szalony tydzień, pełen smacznych rzeczy i tego też Wam bym wszystkim chciał życzyć z tego miejsca teraz. Cześć!